Wyprawka do przedszkola. Już Wam pokazuję, co mamy. Przede wszystkim na liście było napisane kocyk i poduszka. Ja stwierdziłam, że jako my mamy ze żłobka już taki, wiecie, zestaw do spania, no to po prostu to właśnie damy. Więc tutaj mamy kołderkę i mamy poduszeczkę. Następną rzeczą jest oczywiście kubeczek do płukania buźki i szczoteczka do zębów. Jedną z najważniejszych rzeczy to są kapcioszki, kubeczek do picia. Na razie wzięłam taki, szukałam czegoś fajniejszego i generalnie znalazłam, ale jak już byłam przy kasie, to zobaczyłam, że było napisane, żeby nie wkładać do zmywarki, a u nas była prośba, żeby można było, także dam na razie ten, a kupię po prostu jakiś ładniejszy. Mamy plecaczek Nelusi, on jest generalnie z Newbie, już go miała w żłobku. Co do tego plecaczka włożymy? Czapeczka na wyjścia na dwór, trzy pary skarpetek i tutaj mamy długie skarpetki, tutaj mamy krótkie, a to są antypoślizgowe i to jest, słuchajcie, taki tip, dlatego że jedna z pań, która pracuje w przedszkolu, właśnie napisała, żeby były skarpetki antypoślizgowe, dlatego że czasami kapcioszki, wiecie, się zmoczą z jakiegoś powodu i po prostu fajnie, żeby dziecko miało też takie antypoślizgowe skarpetki na zmianę. Dwie pary majtek. Wkładam jeszcze krótkie spodenki, chociaż o nich nie była mowa, ale jeszcze trochę jest ciepło, więc na zmianę takie też, bo pewnie do przedszkola też pójdzie jeszcze w krótkich kilka razy. Dwie pary długich spodenek, t-shirt, może też dołożę drugi, w zasadzie była prośba o jeden, ale zobaczymy. Bluzeczka na długi rękaw i podkoszulka. Szczerze mówiąc, Nela wcześniej nie nosiła, ale była prośba, więc też kupiłam, generalnie wiecie, mogą wam się też przydać. Stwierdziłam, dlaczego nie. I w zasadzie to jest nasza cała wyprawka. Zastanawiałam się jeszcze nad ręcznikiem. Generalnie w żłobku właśnie mieliśmy przynieść ręcznik, tutaj nie. Prześcieradełko w żłobku też miało być, tutaj nie trzeba, no to myślę, że nie będzie trzeba. No, pastę do zębów też z tego, co pamiętam, dawaliśmy w żłobku, a tutaj też nie, jakby nie potrzeba, także jest tych rzeczy troszkę mniej, ale generalnie właśnie tak wygląda nasza wyprawka.